PiS stał się partią <clears throat> nienawiści, propagatorem zła, szczujnią przeciwko człowiekowi, budującą stereotypy i uprzedzenia. PiS jest partią antychrześcijańską, zaprzecza nauczaniu Kościoła i samej Ewangelii, bo to, co mówią, nie ma nic wspólnego z Kościołem, z chrześcijaństwem.
Z chrześcijaństwem, bo z kościołem to
Nic. Kościołem tak, bo absolutnie. Kościół też za mało się włączył, na szczęście ostatnio już teraz tak, ale za mało mówi się w parafiach. Prymas Wojciech, Polski, Wojciech Polak pyta. Łatwo sugestię, że każdy uchodźca to terrorysta lub przestępca seksualny. Na takie krzywdzące uproszczenie nie możemy się zgodzić. Nie pojmuję sensu takiego działania. Piętnowanie niemoralnych i przestępczych zachowań nie może się odbywać przez epatowanie złem, bo wtedy zamiast je zwalczać, stajemy się jego propagatorami.
Maciej Mielczarek, Komitet Obrony Demokracji Koszalin. Zasadniczo poruszyło nas to, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej, gdzie uchodźcy w złych, nieludzkich warunkach śpią, żyją w lesie. My rozumiemy potrzebę zapewnienia bezpieczeństwa naszemu krajowi, ale, ale widzimy, czujemy, że to, co się tutaj dzieje, to jest nieludzkie. I, i to jest zasadniczo taki trochę gest jakby przede wszystkim solidarności, rozpaczy, protestu. No tak, tak być nie, po, nie powinno. A powiem też jeszcze tak, że to, co mnie jakby osobiście tak porusza, że to się dzieje w naszym kraju, gdzie jednym z głównych świąt to jest Boże Narodzenie, gdzie mamy żłobek, jest pieśń, gdzie, gdzie, w której się mówi, że nie było dla ciebie miejsca w normalnym domu, a, a, a musisz gdzieś przebywać w jakiejś szopie, więc jak to jest z tą naszą wrażliwością polską, katolicką, ja tego nie rozumiem po prostu. No, po prostu i to jest też tak, że no, nie można z tym milczeć. No, ja nie wiem, czemu tutaj, jak ty, Kasia, powiedziałaś, nagle w, w Polsce, w Koszalinie nie ma stu tysięcy czy miliona osób na ulicach i nie protestujemy.
Katarzyna Paprocka, Wiosna, Lewica, frakcja Wiosna, również Komitet Obrony Demokracji. Ja myślę, że taką najbardziej poruszającą sceną, która się ostatnio przedarła przez media, którą wszyscy jakby zauważyli, to są zdjęcia dzieci z Michałowa. Na dzisiaj wiemy o dwójce z tych dzieci, że przedostały się do Niemiec, ale nie wiemy zupełnie, co się stało z resztą. I ja, słuchając kilka lat temu takich informacji z Australii, gdzie też pushbacki były na morzu, byli, byli odpychani e, ludzie, którzy próbowali dobić do brzegów Australii, myślałam sobie wtedy, że to jest niemożliwe, żeby to się działo kiedykolwiek u nas. To się nie może zdarzyć, bo jesteśmy w Europie, jesteśmy cywilizowani i nie dopuścimy nigdy w życiu do, do, do tak, tak strasznych rzeczy, żeby skazywać ludzi na śmierć właściwie. I to, co się w tej chwili dzieje na polsko-białoruskiej granicy, dla mnie jest absolutnie niedopuszczalne. Ja nie twierdzę, że wszystkich tych ludzi powinniśmy przyjąć, udzielić im azylu, bo tego nie wiem. Od tego są procedury, od tego są yy, Jakby już od dawna sprawdzone procedury, które działają na Zachodzie. Do tej pory, co prawda fatalnie, ale jakoś działały u nas. Natomiast nowa chyba jednak rzecz, czyli pushback, jest rzeczą niewyobrażalną i niezgodną również z prawem. To jest też jakby taka oczywistość, że łamiemy w ten sposób Konwencję Praw Dziecka, łamiemy prawa człowieka, łamiemy wiele traktatów i umów międzynarodowych. I ja przede wszystkim nie mogę zrozumieć, dlaczego to się w ogóle w Polsce dzieje. Dlaczego jesteśmy tak e, okrutni, ale też my jako społeczeństwo, jako obywatele tak strasznie bezradni, że na to pozwalamy. No, trzeba by było szybko podjąć jakieś bardzo konkretne działania i rzeczywiście tym ludziom e, realnej pomocy udzielić. To, co dzisiaj usłyszałam, nie wiem, dwie godziny temu, że znowu wysłaliśmy jakieś, e, tym razem chyba trzy ciężarówki na białoruską granicę, których z pewnością Łukaszenko nie wpuści, oni tam znowu postoją kilka dni i poudają, że staramy się pomóc, pomóc ludziom, no to jest dużo za mało. To, jest, to są, są udawane działania. Oszukujemy, yy, znaczy władze nasze oszukują naród, że chcą pomóc. Nie chcą pomóc.
Zasadniczo myślę, że na tej granicy powinniście być wy, państwo dziennikarze, że powinniście patrzeć na ręce, co się dzieje. Ja rozumiem, że trzeba tam powstrzymać ruch jakichkolwiek ludzi, może i jakichś zgromadzeń, żeby, żeby był porządek, ale na wojnie przecież są dziennikarze wojenni, to więc my nie wiemy, co tam się naprawdę dzieje. To, to jest naprawdę to, że was tam nie ma dziennikarzy, to, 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 to można mieć duże wątpliwości, że tam się dzieją rzeczy no, złe po prostu.
Tak naprawdę nie znamy skali tego zjawiska, bo wszyscy, wszyscy przedstawiciele reżimu, od naj, najwyższego szczebla, od prezydenta poprzez premiera, ministrów, do przedstawicieli y, Straży Granicznej, policji i wojska, wszyscy kłamią, kłamią i jeszcze raz kłamią. Dowiedzieliśmy się, że granicę nielegalnie chciał przez, przekroczyć przestępca, który zmarł cztery lata temu.
No poza tym, jak takim zależy na bezpieczeństwie, to niech bronią jednej granicy, a nie jeszcze wewnętrznej granicy stanu wyjątkowego. No to właśnie osłabiają w ten sposób siły, bo zamiast ca cała Straż Graniczna być na, na granicy z Białorusią, to część pilnuje, żeby w Polsce się żaden tam dziennikarz nie dostał.
Puszczono, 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 puszczono jako, jako dowód zdjęcia niby odzyskane z telefonów, ale które chodziły, wyszukane w internecie sprzed wielu lat.